Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie miłosne dla singli oraz dla osób, które są w niesatysfakcjonujących relacjach i poszukują uczucia. Czytanie będzie na czas od momentu, kiedy ten film obejrzycie, do kolejnego czytania. Będą cztery propozycje dla Was, a Wy wybierzecie dla siebie tę propozycję, która jest najbliższa Waszemu sercu czy obecnemu stanowi. I tak, karty były wcześniej potasowane. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczymy, co będzie chciało się pokazać. Obecny stan. Mamy 5 buław. Co przeszkadza Wam w znalezieniu partnera? Mamy 7 denarów i mamy gwiazdę. Co pomoże Wam znaleźć miłość? Mamy króla kielichów i mamy wieżę. I co idzie w Waszym kierunku, jak może rozwinąć się sytuacja. Mamy asa mieczy. Zobaczę, może troszeczkę bym to przesunęła jednak w dół. Chyba. I zaczynamy. Nie powiedziałam wcześniej, to będzie wersja druga. I zaczniemy oczywiście od stanu obecnego. Mamy tutaj 5 buław. Mogą ścierać się w Was jakieś sprzeczne uczucia, pragnienia. I to może być takie dla Was nie do zniesienia. Możecie nie wiedzieć tak naprawdę, czego chcecie. Jest tu jakiś chaos, ale także może oznaczać, że jesteście po jakimś burzliwym związku i te emocje mogą być jeszcze w Was żywe. Ale też oczywiście może oznaczać, że po prostu spotykacie się może niezobowiązująco, może nie jesteście jeszcze parą i po prostu ścieracie się ze sobą. Może jest tutaj jakaś taka właśnie walka między Wami.
No i jest tutaj dużo, dużo ruchu, dużo emocji, no, dużo życia takiego. Więc bardzo, bardzo taka, ten wasz stan obecny no jest taki burzliwy, bym powiedziała, bardzo. Intensywnie możecie teraz ten czas przeżywać. Natomiast co Wam przeszkadza w znalezieniu partnera, w założeniu jakiegoś właśnie takiego poważniejszej relacji, związku. Mamy tutaj 7 denarów i mamy gwiazdę. Może brakować Wam po prostu cierpliwości. Możecie też mieć takie, możecie mieć w ogóle poczucie, że macie pecha, że może się pod złą gwiazdą urodziliście, że wszyscy, nie wiem, tam w koło, wszystkim się jakoś układa, a Wam się po prostu jakoś to no, nie może jakoś fajnie ułożyć. Ale właśnie tak jak mówię, no może być tu problem właśnie z tą cierpliwością. Możecie mieć duże właśnie takie parcie, że już chcecie mieć ten związek. I to po prostu ludzie wyczuwają i wtedy no, bardzo często uciekają, ponieważ no, są jakby, czują, że są do czegoś zmuszani. Więc tutaj bym właśnie na to bardzo, bardzo uważała. Dobrze by było właśnie odpuścić sobie trochę. Może też ten związek, może po prostu spotykacie się z kimś i on właśnie wymaga czasu, pracy nad tą relacją i żeby po prostu nie mieć właśnie takiego poczucia, że ja to mam pecha, mnie to się nie udaje, inni to mają fajne związki, relacje. Nie. Po prostu nad fajną relacją też często ludzie po prostu pracują, no właśnie ścierają się. Więc myślę, że to może tutaj różnie wyglądać. Ale tak jak mówię, no też uważałabym żeby dać sobie czas, żeby nie popędzać tego wszystkiego tak na siłę. Bo tak jak mówię, efekt jest odwrotny. Po prostu ludzie uciekają, jak czują tą presję. No trzeba troszeczkę wyluzować. Co my tu mamy dalej? Co Was może przybliżyć?
do znalezienia miłości. Mamy tutaj króla kielichów i mamy wieżę. Myślę, że przybliżyć Was może właśnie do stworzenia takiej fajnej jakiejś relacji. No, dojrzałość duża, duża dojrzałość, panowanie nad emocjami, nad swoimi. Także dobrze byłoby, żeby w jakiś tam sposób też kontrolować właśnie emocje partnera, żebyście po prostu razem się nie nakręcali. Dużo właśnie takiego ciepła, dużo myślę, że też trzeba rozmawiać i po prostu jakieś stare właśnie, czy jakieś przekonania, czy doświadczenia, które mieliście właśnie z innymi partnerami, żeby to wszystko zburzyć. No czasami trzeba coś właśnie zburzyć, żeby coś właśnie na nowo z drugą osobą, właśnie w kolejnym jakimś tam związku, relacji, żeby tą wieżę później odbudować, tak? Ale najpierw trzeba pewne rzeczy po prostu zburzyć. Tak jak mówię, właśnie może jakieś przekonania, które po prostu niesiecie w sobie, że właśnie macie pecha, że wam się nic nie udaje, że jakieś fatum tutaj nad wami wisi. No po prostu trzeba się uwolnić od takich myśli. To trzeba zburzyć wszystko. I po prostu trzeba pracować właśnie nad emocjami, nad stabilizacją tych emocji. I jeżeli jesteście w jakiejś właśnie świeżej relacji, no to tym bardziej trzeba tutaj też panować, żeby tej osoby też nie zniechęcić, tak? Żeby ta relacja miała jakieś perspektywy. Więc myślę, że tutaj trzeba podejść do tej relacji, czy już istniejącej, jakiejś świeżej, czy po prostu, czy wy, no, jeżeli właśnie dopiero będziecie wchodzić, poznawać kogoś, no tu jest wymagana duża, duża dojrzałość. I tak jak mówię, i ważny jest czas i po prostu praca nad sobą, i nad relacją, czy przyszłą relacją. I żeby nie mieć, i żeby też trzeba sobie właśnie odpuścić to takie parcie, to chęć taką, nie wiem, może już chcę, żeby się zdeklarował ten mężczyzna, czy ta kobieta. No trzeba sobie tutaj odpuścić, bo czym bardziej będziemy na kogoś naciskać, to on po prostu będzie uciekał i oddalał się. I można w ten sposób właśnie taką relację nawet fajną, jeżeli właśnie jedna strona będzie miała takie parcie, no można po prostu zniszczyć w ten sposób. Więc tu potrzeba jest takiej dużej dojrzałości i pewne te jakieś przekonania, jakieś swoje przyzwyczajenia, po prostu należy je zburzyć. Co idzie w waszą stronę, jak może to wszystko się rozwinąć? Mamy tutaj asa mieczy. Oczywiście, jeżeli jesteście w jakimś już jakiejś relacji, to oczywiście mówi as mieczy o tej relacji, która jest bardzo burzliwa i pełna emocji. I to no, tutaj akurat no, widać właśnie, że to idzie właśnie w tym kierunku. Można powiedzieć, że ten stan obecny jest takiej walki, takiego właśnie ścierania się i myślę, że to się nie zmieni. Oczywiście, jeżeli chodzi o nowe relacje, też są prawdopodobne, ale też właśnie będą to takie burzliwe relacje, pełne takich właśnie emocji. Więc no, będzie się działo po prostu. <laughs> I tutaj nic nie pokazuje, żeby to miało się zmienić. Więc cały czas będzie to na takich, można powiedzieć, wysokich obrotach. Ten czas będzie właśnie taki burzliwy i bardzo emocjonujący. Oczywiście niektóre osoby właśnie lubią takie intensywne związki, takie relacje. Niektóre osoby czują właśnie, że żyją w takich relacjach. No ale to jest fajne, jeżeli dwie strony właśnie mają takie upodobania, tak? No bo jeżeli to tylko jedna strona właśnie lubi, jak iskrzy i tak dalej, no to a ta druga jednak preferuje takie spokojne relacje, no to możecie tutaj wspólnego języka nie znaleźć. I no tutaj no, pokazują się w dalszym ciągu jakieś te emocje, te burze, więc może później to różnie się sfinalizować. Tak wyglądało czytanie miłosne dla singli i dla osób, które są w relacjach niesatysfakcjonujących. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!